Szanowni moi drodzy kochani, kontynuując serię hitów 23, zostajemy przy marce Shimbol. Mam wrażenie, że to jest w ogóle jakaś kopalnia takich sprzętów i oto Memory One. Zaskakująco dobry wyświetlacz, który spowodował, że niby mniejszy, niby cięższy, a wszystkie inne się kurzą. Shimbol Memory One to jest 5,5 calowy wyświetlacz z klimatyzacją, do którego możemy sobie wpuścić sygnał HDMI i ewentualnie go wypuścić. Można do niego wgrywać luty, wyświetla obraz HDR i tu bym powiedział bla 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 i tak dalej, bo na papierze to jest zwykły wyświetlacz. W rękach dopiero okazuje się, że to prawie nawet nie jest wyświetlacz. Po pierwsze, wykonany jest z metalu i szkła, jak drogi smartfon, jak drogi telefon. I w wyświetlaczach to jest zupełnie nowa jakość, jeszcze nikt o tym chyba tutaj nie słyszał. Nie skrzypi, nie wygina się, jakby był taką litą bryłą, jak kamień. I nawet z dużą, ciężką baterią sprawia wrażenie, jakby to obciążenie w nawet najmniejszym stopniu nie wpływało na deformację obudowy, zwłaszcza tego gwintu, który trzyma całe urządzenie. Pracuje się z nim znacznie bardziej przyjemnie, bo zwyczajnie sprawia wrażenie takiego jakościowego produktu, nie jakiejś chińskiej zabawki. Oczywiście jest ciężki, szkło i metal, i jak upadnie, to się z pewnością zbije, ale obiektywy też są ciężkie, szkło i metal, i mogą się zbić i z tego względu po prostu nimi staram się nie rzucać. I tak już od lat. No i pewnie to jest właśnie podstawowa cecha, która zniechęca mnie do pracy z innymi monitorami. Ciężko uwierzyć, że coś, co jak naciskam, to skrzypi, jakby zaraz miało się złamać na pół i odbarwia się wyświetlacz, jest dobrym monitorem, na którym można polegać. A są takie monitory, które na tym zatopionym w plastik gwintem przenoszą obciążenie nie tylko samego monitora, ale też dwóch ogromnych baterii F970. Po drugie, mamy tutaj panel o jasności 2000 nitów i pomimo, że jest przewidziany do pracy w słońcu, no bo to jest tak jasny, przy okazji obok Sony Xperia One jest to jedno z niewielu urządzeń, na których rzeczywiście jestem w stanie zobaczyć HDR. Lepiej lub gorzej, pewnie nieco gorzej, ale 2000 nitów to z zapasem wystarczająca jasność, aby wyświetlić standard HDR 1000, który wystarczy mu do tego 1000 nitów, a w menu tam nawet możemy sobie uruchomić HLG i to urządzenie jest przygotowane do pracy w standardzie, którym pracujemy aparatami Sony na co dzień. Sam wyświetlacz jest zaskakująco niezły i niech nikt mnie tutaj nie podkabluje do tych wariatów od kalibracji monitorów, ale ostatnio wykonałem cały projekt w standardzie HDR i koloryzowałem go za pomocą najlepszego, co miałem, właśnie na podstawie tego małego monitora Memory One. Ja wiem, że to abstrakcja, ale ten maleńki monitor ośmieszył kilka dużych, takich prawilnych monitorów stacjonarnych, bardzo dużych urządzeń, dużych producentów, głośno opisanych jako monitory HDR, które nie są w stanie wyświetlić HDR-a wcale.
To jest bardzo śmieszna opowieść na zupełnie inny film i pewnie po alkoholu. Memory One to nazwa nieprzypadkowa, bo najlepszą cechą tego urządzenia jest fakt, że w obudowie znajduje się gniazdo kart pamięci SD i ten monitor jest w stanie rejestrować obraz, który wyświetla, czyli to, co wchodzi kablem HDMI. Czyli to jest właściwie rejestrator HDMI w koncepcji zbliżony do Atomosów, tylko jest po prostu 3 razy tańszy, no i znacznie lepszy jako monitor, bo Ninja 5 ma chyba 1000 nitów. Memory One jako rejestrator jest znacznie prostszy, to jest znacznie mniejszy kaliber urządzeń. Rejestruje obraz wyłącznie w kodeku H264, czyli tym starym, wyłącznie na karcie SD, nie można tam dysku SSD podpiąć, czyni to w najprostszy możliwy sposób. Ale dla mnie to jest pełnoprawna kolejna kamera. Tym wyświetlaczem rejestruję sobie na przykład menu w aparacie, kiedy przygotowuję filmy bez tajemnic, Sony A6400 bez tajemnic, Sony A7 Mark III bez tajemnic. Rejestruję to, co wyświetlam jednocześnie. Ten wyświetlacz zapisuje mi obraz z komputerów, kiedy osoba, którą pokazuję na filmie, pokazuje coś na komputerze, pracuje przy komputerze, albo jeszcze lepiej, kiedy ma za sobą prezentację w PowerPoincie. Ten wyświetlacz jest w stanie to nagrywać. A na upartego, czasem kiedy podglądam sobie obraz z kamery, włączam mu nagrywanie ciągiem i nie dość, że mam w ten sposób jakikolwiek backup nagrania, to jeszcze obraz nagrywa się, nawet gdy ja sam myślałem, że go nie nagrywam. To jest akurat bardzo śmieszne. Albo kiedy spóźnię nagrywanie, tak za późno wcisnę przycisk rec, no to obraz już jest na rejestratorze i potem ten obraz, pomimo że jest gorszy niż nagrany kamerą, klient absolutnie nie pokapuje się, że to jest z tego rejestratora. Shimbol Memory One działa idealnie już prawie rok. Nagrał mi niezliczone godziny obrazu, spędził całe dniówki niezawodnie rejestrując wielogodzinne prezentacje czy jakieś prace na komputerze. Już mu ufam, pracuje mi się z nim na tyle komfortowo, że już wiem co i jak. Cały czas dbam o niego jak mogę i mam tylko nadzieję, że ktoś odkupi te nasze stare wyświetlacze, bo wciąż łapię się na tym, że kiedy uruchamiam te plastikowe, no szukam w nich przycisku REC. Bardzo szybko przywykłem.